W dzisiejszej krótkiej medytacji odkryjesz magiczne światło, które drzemie w tobie i które możesz rozsyłać na wszystkich ludzi dookoła siebie. Zanim to zrobisz, przejdziemy przez krótką praktykę oddechową, abyś mogła wyciszyć się i całkowicie zrelaksować. Na początek weź trzy spokojne, głębsze wdechy i wydechy. Poczuj, że kiedy robisz każdy kolejny wdech, bierzesz wszystko, co korzystne i sprzyjające, a kiedy robisz wydech, wypuszczasz wszelkie negatywne emocje i spięcia w ciele. Daj sobie na to dłuższą chwilę, zanim podążymy w dalszą drogę. Zabiorę Cię w podróż do przyjemnego, bezpiecznego miejsca. Wyobraź sobie, że przed Tobą są drzwi. Spójrz, jak wyglądają, z czego są zrobione, jaki mają kolor. Zauważ każdy szczegół. Kiedy policzę od trzech do jednego, otworzysz swoje drzwi i znajdziesz się w nowej przestrzeni. Zatem trzy. Powoli otwierasz drzwi. Dwa. Przekraczasz próg. I jeden. Jesteś tam. Znalazłaś się w miejscu na łonie natury, gdzie panuje spokój i towarzyszy ci uczucie pełnego bezpieczeństwa. Przed tobą jest piękna łąka, na której rosną kwiaty we wszystkich kolorach tęczy.
Na twoją twarz padają ostatnie, ciepłe promienie zachodzącego słońca i otula cię przyjemny, letni podmuch wiatru. Spójrz na niebo i zauważ pierwsze gwiazdy. To chwila, w której możesz odpocząć przed dalszą podróżą w głąb siebie. Być może masz teraz ochotę położyć się i popatrzeć na niebo lub po prostu zamknąć oczy i poczuć przyjemny zapach tej przestrzeni. Usłyszeć śpiew ptaków, wieczorny koncert świerszczy, które grają tylko dla ciebie. Daj sobie chwilę, a ja zamilknę. Przyszedł czas, aby wyruszyć w dalszą drogę. Wstań i zobacz, że po twojej lewej stronie jest wąska dróżka, która prowadzi do magicznego lasu. Powoli udaj się w jego stronę. Drzewa są oświetlone przez setki kolorowych światełek, które powodują, że narasta w tobie coraz większa ciekawość tego, co jeszcze dziś odkryjesz. Twoją uwagę przyciąga mała, drewniana chatka i rozłożysty dąb, na którym znajduje się ogromna kula żółto-zielonego światła. I nie byłoby w tym nic dziwnego, ale kiedy tak obserwujesz, z daleka masz wrażenie, że kula lekko kołysze się na boki. Zupełnie tak, jakby żyła.
Gdy podchodzisz bliżej i masz ją niemal na wyciągnięcie ręki, okazuje się, że to setki złączonych ze sobą świetlików, które pojawiły się, aby ci o czymś przypomnieć i pomóc wydobyć to, co w tobie najlepsze. Z ufnością oddajesz się chwili, a kilka świetlików siada na twoim ciele. Czujesz przyjemne ciepło i towarzyszy ci myśl, że to moment, aby zwolnić i zaopiekować się sobą, a te małe istoty są po to, by ci w tym pomóc. Z każdą chwilą czujesz uzdrawiającą moc i wiesz, że wydobywa się z twojego serca to, co najlepsze. Cała energia i całe dobro, które jest w tobie, rozchodzi się powoli niczym fala po wnętrzu twojego ciała i uzdrawia cię na poziomie fizycznym oraz mentalnym. Czujesz, jak przenika przez twoją klatkę piersiową, ręce, dłonie, brzuch, nogi, aż po końce palców u stóp. Pobądź w tym uczuciu jeszcze przez chwilę. Teraz energia powoli zaczyna emanować na zewnątrz. Najpierw blisko twojego ciała, powoli, coraz dalej. Możesz dostrzec delikatną kopułę światła, która rozpościera się kilka metrów od ciebie. To energia twojego serca i twojej duszy, która ma właściwości uzdrawiające również na ludzi, którzy na co dzień znajdują się blisko ciebie.
Możesz być dla nich iskrą dobrego światła, dlatego poczuj to teraz jeszcze bardziej. Pamiętaj, że ta energia może towarzyszyć ci już zawsze. Być może o niej zapomnisz, ale będziesz mogła ponownie przywołać ją do siebie. Zawsze i za każdym razem, kiedy zechcesz ją poczuć i wysłać na najbliższe otoczenie, pomyśl lub wypowiedz na głos słowo świetliki. Każda myśl, w której pojawi się to magiczne słowo świetliki, spowoduje, że będziesz wysyłać tej energii jeszcze więcej. Zawsze i za każdym razem, gdy przypomnisz sobie słowo świetliki, wypuścisz jeszcze więcej energii ze swojego serca na świat dookoła siebie. Pozostań w tej energii jeszcze przez chwilę i kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy, aby powrócić do tu i teraz. Morze miłości, wszystkiego dobrego.